Qua sotto c'è il mare. Yuhu! Lei poteva respirare, ma non era come casa sua.
Sì. L'aria sa benissimo come nuotare.
Ah. Ciao ragazze.
Ciao. Wow.
Ora era passata mezz'ora.
Anch'io voglio essere come te.
Bene, allora prova. Bene, ora a te te lo tolgo.
Che bel mare! L'acqua è calda.
Già. Molto.
Po śniadaniu w wyborowym towarzystwie wyruszyliśmy w poszukiwaniu kolejnych dzikich plaż. Tego dnia początkowo plany były trochę inne. Zamierzaliśmy pojechać na plażę Porto Ferro. Jednakże po ostatnich intensywnych dniach nogi bolały nas tak bardzo, że uznaliśmy, że jest to ponad nasze siły i postanowiliśmy udać się nieco bliżej.
Mamy domek na sprzedaż. Za niedługo kupujemy. 1,5 kilometra od morza, a może nawet mniej, może kilometr.
Za radą naszej gospodyni Maury wybraliśmy się na plażę Lampianu. Lampianu znajduje się w malutkiej wiosce Biancareddu. Według źródeł w 1991 roku mieszkały tam tylko 94 osoby. Dla porównania Palmadula liczy około 1000 mieszkańców.
Witajcie moi drodzy, temperatura 32 stopnie w cieniu. Na szczęście są małe chmurki. Jesteśmy na Spiaggi Lampiano, Spiaggia Lampiano na północno-zachodnim wybrzeżu. Ja wiem, 20, 30 km od Alghero, 10 km od Palmaduli. Zobaczcie na ten widok. Klifowe wybrzeże z makią śródziemnomorską, zbiegające dość ostro w dół do takiej zatoczki, w której dzisiaj prawdopodobnie będziemy plażować. Są tam co prawda 4 osoby, ale i tak jest nieźle. Kameralna plaża, prawie dla nas cała. Tutaj dostanie się wymaga trochę umiejętności rowerowych, trochę wysiłku, że tak powiem. Nie było łatwo, były pewne ostre wzniesienia, z powrotem będzie jeszcze gorzej. No ale widok wynagradza wszystko, tak samo też pewnie błękit tej wody.
No i ten spokój, cisza pośród przyrody. Zobaczcie tam.
Może się tam udamy później do groty.
Może się tam udamy. Właściwie tu nikogo nie ma. Z domostw to może kilka domków. Tam widać, że powstają nowe, pewnie jacyś zachodni. Może kiedyś turyści, dzisiaj inwestorzy wybudowali sobie tam takie osiedle, żeby sobie tutaj pewnie pomieszkiwać latem albo wynajmować i zarabiać pieniądze.
A tam jest taka ruina, domek. Może tam zamieszkamy.
Może kupimy jakiś domek tutaj, bo jest <laughs> dużo na sprzedaż, ale tak 2 km od plaży. Trochę sypiące się, ale zobaczymy.
Tym razem, w przeciwieństwie do ostatniej plaży La Frana, zejście było bardzo łatwe. Do samego dołu, aż do plaży prowadziły schodki. Schodząc, zachwycaliśmy się niezwykle pięknymi widokami i wspaniałym klifowym krajobrazem. Niestety, gdy zeszliśmy, poczuliśmy się trochę zawiedzeni. Tego dnia ta piękna i dzika plaża była bardzo zaśmiecona. Przypływ wyrzucił na brzeg ogromne ilości plastiku. Dlatego po raz kolejny postanowiliśmy przejść przez skałki otaczające plażę i poszukać jakiejś małej zatoczki, gdzie nie będzie śmieci. Wbrew pozorom przejście nie było bardzo trudne. Po kilku minutach udało nam się przeprawić przez skały i znaleźć bardzo ładne, czyste i urokliwe miejsce.
Tam sobie plażujemy, w tej zatoczce pływamy, a pokażę Wam zaraz nasz ostatni nocleg zabukowany. Zerknijcie tutaj. Tu będziemy spać, w tej oto wnęce. Właściwie taka mini jaskinia. Jest super, jest widok na morze, mamy dużo przestrzeni, mamy bardzo klimatyzowane wnętrze. Dodatkowo ten materiał tutaj jest bardzo mięciutki. Nie wiem, co to jest, co to za rodzaj gleby, skały, nie mam zielonego pojęcia. Wygląda trochę jak węgiel, ale chyba to węglem nie jest. Zobaczcie, jakie tam widoczki.
Tam Pati wygrzewa się w słońcu. Ja tutaj korzystam z uroków cienia, bo ja jestem, no, trochę większych rozmiarów, znacznie większych. O, jakaś skałka coś spadła. O, mam nadzieję, że to nie jest kruche. A jesteśmy pod taką skałą. I tam jest ta grota, w której chcieliśmy spać. Zresztą widzieliście już. O! Tu. Chyba jesteśmy świadkami jakiegoś nowoczesnego sprzętu, bo na początku widzieliśmy nurka, który przemieszczał się stosunkowo wolno, ale nagle jakbyśmy usłyszeli jakąś motorówkę, zresztą sami zobaczcie, jakiś silnik. Co to za wynalazek, no? Napędza go jakieś coś, ala motorówka. Dziwne, no przecież to jest niemożliwe tak szybko płynąć. Śmieszne na pewno.